Czy wiesz, że osiemdziesiąt dwa lata temu polska partyzantka przeprowadziła jedną z najśmielszych akcji drugiej wojny światowej? Mielec, noc z dwudziestego dziewiątego na trzydziestego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Miasto było strategiczne, produkowano tam samoloty dla Luftwaffe. Stacjonowały tu tysiące Niemców, S S, policja, Wehrmacht. Wydawałoby się niemożliwe do przeprowadzenia jakiejkolwiek akcji, ale legendarni Jędrusie myśleli inaczej. Plan zakładał atak z zaskoczenia nocą. Padał deszcz, gdy kilkudziesięciu partyzantów ruszyło do niemieckiego aresztu. Niemcy w panice zaczęli atakować się nawzajem, nie wiedząc, kto jest wrogiem. W tym zamęcie uwolniono około stu osiemdziesięciu więźniów, w tym komendanta Armii Krajowej. Część ledwo żyła, musieli ich nieść. Efekt? Zero strat własnych i wielki cios w psychikę okupanta. Jeśli chcesz mi pomóc szerzyć takie treści, zostaw lajka i komentarz. Z góry dziękuję.